Jezus Chrystus. Autor listu do Filipian mówi o tym, że chrześcijanie powinni mieć wspólne dążenia, jednego ducha, być właściwie jednego serca, mieć jedną miłość. A przestrzega nas przed niezdrową rywalizacją, przed próżnością, przed zazdrością, przed tym, co może niszczyć Kościół. Ile jest tej niezdrowej rywalizacji wśród świeckich, ale i duchownych. Zamiast budować, łączyć, wolimy dzielić, pomijać, rezygnować, nie z drugiego człowieka, ale również z chwały Bożej. Bo przecież kiedy dzielimy, to sprzeciwiamy się temu, który wszystko w nas czyni dobrym i przez nas, wokół nas. Bądźmy tymi, którzy łączą, którzy spajają w jednym duchu, w Duchu Świętym, w duchu miłości, często poprzez uniżenie samego siebie, zamiast szukania próżnej chwały. I módlmy się za tych chrześcijan, którzy postępują wbrew Słowu Bożemu, którzy potrafią topić jeden drugiego w przysłowiowej łyżce wody. Niech to się zmieni dzięki naszej modlitwie, ale też i dzięki przykładowi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.